Siemanko, z tej strony Diabellek podłoga jedenaście. Nagrywam sobie dzisiaj filmik z Brawl Starsa. Sorry za moją nieobecność, ale no po prostu no byłem chory i nie mogłem nagrywać. I jeszcze miałem wakacje, więc sorki widzowie. Więc gramy sobie Mortisem dzisiaj. Jak chcesz, żebym cię dodał do znajomych, to wejdź sobie na stare filmy, tam pokazuję kod mój Q R, moje super I D i możecie po prostu zapraszać mnie do znajomych, ja was chętnie dodam i no, trafiły nam, trafiła nam się jakieś Lily, która jest mocna, ale myślę, że damy radę to wygrać. Zbieramy sobie Power Cubesa, ale już jakiś dawno Mike próbuje mnie podjechać. Sobie zbieram Power Cube'a i uciekam. Sorry za mój głos, ale ka- mam katar. Nie wiem, co to na niej robi. Ale szybko przechodzimy do krzaków. Czekamy na jakąś ofiarę. Nie wiem, co tutaj się odwala na, tej, na tym środku. Ja chciałbym dojechać tego Gina. Bierzemy gadżet i dojeżdżamy tą Juju. Nie udało mi się. Szkoda. Za osiem sekund się respię. Czas im pokazać, kto tutaj rządzi. Ciekawe, ciekawe, czy to wygramy. Mam nadzieję, że tak. W sumie mój skill na Mortisie zwie, z, z ten wzrósł. Bo jak nie byłem aktywny na YouTubie, to bardzo ćwiczyłem na Mortisie. I mam nadzieję, że coś na te trening-, coś te treningi przyniosły. Mam nadzieję, że ta Nani nie, nie, nie zepsuje naszych, naszego pola bitwy. Czyli nas nie zdradzi, gdzie jesteśmy. Ale ten Poco, bardzo mi się on podoba, żeby go zabić. I już po nim. Tabi chyba chce mnie dojechać. Chyba jej nie wyjdzie. I gadżet zużyty na marne. No i dedaliśmy. Ta runda się nam nie udała, czyli straciliśmy pucharków. Sorry, że tak krótko, ale za niedługo do szkoły. Czy jakiej szkoły? Do szkoły to ja już byłem w sumie. Znaczy do dru-, do, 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 no tak, do szkoły, co ja mówię. Do szkoły. O, oto cześć.